No siemanderko, moi kochani, w najnowszym filmie na moim kanale. Słuchajcie, słuchajcie. Sorry za to, co tam możecie widzieć, to jest poskładane pranie. Odgruzowałam trochę ten pokój. Nie wiem, czy już tutaj byliśmy, czy coś... A tak! Nagrywałam już kiedyś tutaj. No, drzwi otwarte, ale nic tam nie ma. Wszystko jest pięknie, czyściutko posprzątane. Wiecie co? Wstyd się przyznać, ale mam tutaj dzisiaj przede mną prezenty, które dostałam w tym roku. Wiem, że już jest dawno po świętach, ale niektóre dopiero przyszły. I tak chciałam, wiecie, najpierw były te vlogi e, z nart i w ogóle, potem były mm, ta podsumowanie dwa tysiące dwudziestego trzeciego i w ogóle. I stwierdziłam, że ja chcę razem z wami otworzyć na, na, w realu to wszystko, co dostałam. Dobra, zaczynamy, moi drodzy. Słuchajcie. Pierwsza paczucha taka jest od Julki z kanału Nieidealna Julianna. Kochana, już Ci z całego serca dziękuję. Umawiałyśmy się tylko na kartki, ale gdzie tam? Oczywiście Julka nie słucha, bo... No dzień dobry, no of course. Zobaczcie, siedem dni świątecznej pielęgnacji. No to jest szaleniec, słuchajcie tego. Malinowa maska glinkowa. Zobaczcie, co my mamy dalej. Porzeczkowa maska do twarzy. Taka fajna. Julka, zabije cię. Księżycowa maska peel off. Widzicie to? Węglowa maska peel off. No, będę miała super e, motywację, żeby robić maseczki na buźkę. Kakaowa maska. Taka fajna. I kokosowy peeling. Nie wiem, znacie tą firmę, nie znacie? I to jest takie cute siedem dni świątecznej pielęgnacji. Czekajcie, może tutaj otworzę to nożem, bo ja mam tutaj nóż. No i wiecie, nie chcę wywalić. O, jeszcze jedna jest. Widzicie, jak ja liczę? I jeszcze jedna kawowa maska na tkaninie. Czyli to jest taka w płachcie, a ja bardzo lubię w płachcie maseczki. Kochana, dzięki. I oczywiście jest karteczka jeszcze. O, wesołych świąt, robaczku. Zobaczcie. Karteczkę sobie zobaczę tutaj. O, cute, zobaczcie, jaka śliczna. Piękna. Dziękuję Ci, kochana, z całego serca. Naprawdę. Bardzo mi miło, bardzo mi miło. Dzięki, naprawdę. Dzięki. Kanał Julki w opisie zostawiam Wam, moi drodzy.
Druga paczka dotarła do mnie od mojej koleżanki, totalnie niespodziewana. Jeśli to oglądasz, kochana moja, dziękuję Ci serdecznie. Ona mieszka w Polsce ogólnie. No i dobra, otwieramy paczkę z Poland. Jakie w ogóle, wiecie co? Chciałabym Wam pokazać, jakie fajne takie naklejki w ogóle na tej paczce. Super. Dobra, czekajcie, ja tutaj ja powinnam mieć zamiast noża nożyczki, bo ja się zaraz potnę jeszcze. Otwiera, oh my god, oh my god! No nie uwierzycie, co tutaj jest. To jest sztos w trampkach. Pierniczki toruńskie. Uwielbiam. No i gdzie ja sugar detox zacznę? W ogóle o sugar detoxie to ja Wam jeszcze powiem. Kolejne. Syrop z malin. Malinowa poezja. Patrzcie na to. Jezu, jak ładnie zapakowane. Boże. Propolis. Sądecki bartnik. Propolis w miodzie. Spójrzcie. No coś ta kamera moja. Może tak będzie lepiej, jak będę pokazywać. Coś takiego. Miodzik będziemy mieli. Kolejne. Syrop z czarnego bzu. To, co ja nawet moim rodzicom mówiłam, żeby mi e, kiedyś tam rozmawialiśmy, żeby wysłali. To było to? Tak, ale moja mama chciała mi domowej roboty, ale nie wiem, czy to by weszło. Kolejny propolis w miodzie. No, coś mi tutaj nie pokazuje. Czekajcie, tak tutaj może zbliżymy. Tak może będzie lepiej. Herbatka malinka z cytryną. Będzie cudownie na te zimowe dni. <laughs> Przyprawa do piernika. Co to jest? Ona tak... Oh my god! <laughs> Adidas Free Emotion, kochana jesteś! To były moje ulubione perfumy ever. Ja wiem, że chyba je wycofali w ogóle. Oh my god! Nie wiem, gdzieś ty to znalazła? Trzymałaś to czy co? O my... <laughs> Ale subcio! I czekajcie, co tutaj jeszcze mamy. O, jakie urocze! Zobaczcie, jakie ładna rękawica i taka podkładka. Żebym nie wyrzuciła przez przypadek czegoś. I tyle! Oh my god, dziękuję ci! Nie wiem, czy mogę wymawiać imię, ale no dziękuję ci, kochana, no. No super! Ten syropki, no na pewno będę wszystkiego używać. No i ta przyprawa z piernika i to, to są chyba najlepsze. To o... Czekajcie. Ja nie będę tego wykorzystywać kiedyś, kurde, jak będę miała dzieci, to dla nich zachowam zapach matki z... Oh god. No to jest to. To jest to. <laughs> Oh my god, gdzieś ty to znalazła? Super, cieszę się. Dobra, kolejny prezent. Spotkałyśmy się ostatnio z dziewczynami i e, moja kochana kumpelka też dała nam prezenty. W ogóle dostałam kartę i ładną kartkę świąteczną. I zobaczcie na to, jakie cudo. Widzicie to? Taki śliczny kubeczek. Tutaj mamy, ja nawet nie chcę tego jeszcze rozpakowywać, moi drodzy, bo to jest prześliczne. Yy, rurki czekoladowe, które uwielbiam, taki wafel, czekoladka, no i śliczny kubeczek. Dziękuję Ci, kochana, z całego serca. No i dalsze prezenty. Wcześniej już je dostałam, no ale mówię, jak nagrywam ten filmik, to chcę Wam pokazać, bo to jest związane z moim kanałem, moi drodzy, a mianowicie dostałam mikrofon z D... D J I. No widzicie, to coś nie fokusuje. No i będę miała. Raz robiłam filmik, ale chyba za bardzo krzyczałam, więc ten mikrofon to już nawet nie radzi mi, <laughs> jak ja krzyczę. Mamy tutaj dwa mikrofony. Raz, dwa, no i to podłączamy do telefonu i wtedy wiecie, la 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 la. Muszę wykorzystać też futerko, jest takie śliczne, nawet dwa gdzieś były, ale już drugie gdzieś tam zgubiłam. No to będę działała z mikrofonem. Bardzo fajny, podoba mi się, chciałam go mieć. Mamy drona z tej firmy, więc mikrofon musi być, skoro ja tu, wiecie, zaczynam moją karierę YouTube'ową i w tym momencie serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, bo ciśniemy po te pięćset osób, będzie mi niezmiernie miło, jak zostaniecie na dłużej, zasubskrybujecie. Wiem, że u mnie na kanale, wiecie, są różne tematy, jeszcze ja tak szukam tej swojej niszy tak zwanej, więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie, więc klikajcie, subskrybuj. Dobra, kolejne co dostałam. Gimbal. Uuu, tak samo z tej firmy D J I. Ma fajne, bo no jest mega superowy. Tu jest w ogóle takie podłączenie, że tutaj dajecie telefon, ciach, bardzo ostry magnes, jest taki, wiecie, no, no solidny gimbal. Tutaj ma super nóżki. Możecie sobie postawić, muszę go zacząć używać w ogóle. No i widzicie, można łatwo to też odkręcić, jeśli chcecie mieć tylko gimbal. Odkręcacie, ciach, ciach, ciach. No i e, żeby używać go, to musicie mieć aplikację na telefonie, którą też już mam. No więc będę starała się, wiecie, używać, żeby naprawdę jakość tych filmów była lepsza. I w ogóle też jeden z najlepszych prezentów, jakie dostałam. <laughs> Wiecie co, jak ja o tym myślę, to mi się chce śmiać normalnie, no bo tak trafione prezenty, no, no super. A te perfumy mega. Dziękuję Ci, no aż się wzruszyłam, kurczę. Eee, co to jest? Uważajcie teraz. Czekajcie. Trzy, dwa, jeden. <laughs> Czy wy to widzicie? Jaki cudowny kubek! Jak ja to zobaczyłam, to się normalnie prawie że popłakałam. Aż się oplułam. Karolinezz, subscribe. I w tym momencie możecie wcisnąć ten oto przycisk, moi drodzy. Subskrybujcie. No już go umyłam w zmywarce, więc jeśli teraz będziecie mnie często widzieć z tym kubkiem, to znaczy, że cisnę, że nadal prowadzę mój kanał, że mam dobry dzień, że jest umyty, no i gotowy do użytku. Więc takie moje paczki, niespodzianki, prezenty. Dziękuję Wam z całego serca wszyscy, wszystko i w ogóle. I no, no cieszę się. No widzicie, już ja nawet nie wiem, co ja mam mówić, bo taką radość mi one sprawiły. W ogóle no te pierniczki tutaj. No to też jest sztos. To też jest sztos. Będę na pewno wszamywała. Super, mega się cieszę, mega się cieszę. W ogóle widzicie, powinnam już dzisiaj ten mikrofon założyć i mega się cieszę też, że mam i będziemy działać. Jejku, no nie wiem, za co się zabrać, tak samo zaraz chyba maseczkę jakąś na twarz sobie dam. No ale dobra, to na tyle. Rozłączam się na chwilę, bo zaraz będzie druga część filmu. Chwila. Jestem back, moi kochani. Dopijam resztkę kawy w świątecznym kubeczku. Nadal mam choinkę, w ogóle już wspominałam o tym na moim Instagramie, więc jeśli ktoś mnie jeszcze nie, subskry- nie ogląda na Instagramie, to serdecznie Was do tego zapraszam. E, a mianowicie Magda z kanału Dom Miłość Pasja, też jej kanał Wam podlinkuję w opisie. Ona e, rozebrała choinkę, wszystkie dekoracje i w ogóle, ale zostawiła choinkę z lampkami, więc stwierdziłam, też chyba tak zrobię, no śnieg mamy za oknem, to dlaczego miałabym tak nie zrobić? No i mówię, popijam e, kawunię, już zimną, w świątecznym kubku i chciałabym Wam jeszcze jeden temat tylko przedstawić, bo ja nie chcę, żeby te vlogi były zbyt długie, dlatego mówię o tym, no bo chcę słyszeć Wasze zdanie, co Wy myślicie. Słuchajcie, wczoraj miałam totalnie bezsenność, nie mogłam zasnąć i tak obczajałam Instagram, YouTube, wszystko. No i weszłam e, przez przypadek na profil What Anna Wears, Ania Skóra. Na pewno kojarzycie, bo dziewczyna jest dosyć znana. I ona obecnie mieszka na Bali z partnerem samym, nie wiem, partner, yy, kumpel, no nie wiem, ktokolwiek tam jej jest. I oni organizują wyzwanie Sugar Detox. To jest siedmiodniowy program. On kosztuje coś koło stu złotych. Wiem, że dwunastego stycznia kończy się, yy, no, jakby to powiedzieć, kończy się opcja zapisu na ten detoks, który zaczyna się piętnastego stycznia i on trwa siedem dni, moi kochani. I Powiem Wam tak, ja, to by było dla mnie mega trudne, bo ja uwielbiam słodycze, uwielbiam jakieś słodkości. W ogóle w tym detoksie wiem, że nie można za bardzo pić kawy, nie można jeść e, produktów takich dairy products, czyli nie wiem, mleko, sery, które też kocham. E, ciężko, byłoby ciężko, ale wiecie co, to jest tylko siedem dni, a jeśli te siedem dni ma spowodować, że po tym wyzwaniu jakbym zjadła jakieś ciastko, to bym normalnie czuła wręcz za dużo słodkości. A i wiem, że owoców nie można wszystkich jeść, na przykład jakichś bananów, melonów, tylko same berries, e, czyli właśnie borówki, maliny, jeżyny, coś takiego. Nie wiem, bo jeszcze nie kupiłam tego wyzwania. Czekam jeszcze, w ogóle chcę e, słyszeć Wasze zdanie na ten temat. W ogóle jak Wy do tego, kochani, podchodzicie. Dajcie mi znać w komentarzu, czy może ktoś dołączył do tego wyzwania, czy słyszeliście o tej Ani Skórze, czy totalnie jesteście przeciwni, czy może już w ogóle nie jecie słodyczy, stwierdziliście nowy rok, nowa ja, nie jem słodyczy. Ja mówię Wam, nie mam żadnych postanowień noworocznych, ale coś takiego to byłoby coś fajnego. Ja wiem, że będzie trudno, na pewno głowę będzie mi rozsadzać, ale wiem, że warto. Wiem, że warto i no, dajcie mi znać, może byśmy się mogli wspierać jakoś, kurczę, w komentarzach czy coś. Może wtedy jakbym zrobiła ten sugar detox, czyli zaczyna się piętnastego stycznia, to jak wykupię, jak zdecyduję się wykupić ten pakiet, to wtedy bym Wam przedstawiła, jak to wygląda i potem dzień po dniu może bym coś takiego nagrywała. Co Wy na to? Co ja w ogóle jem, takie totalne, mm, totalnie cały mój dzień właśnie jedzenia, jak się czuję, jak to na mnie wpływa, yy, takie tygodniowe, tygodniowe wyzwanie. I w ogóle jak się do tego przygotować, to też jeszcze nie wiem, no bo mówię, muszę to wykupić i planuję dzisiaj się zdecydować, czy ja to wykupuję, czy nie. I fajnie, że to się zaczyna piętnastego, więc od piętnastego do dwudziestego drugiego trzeba by było działać, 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 działać. Dobra, moi drodzy, tak chciałam się jeszcze z Wami właśnie podzielić e, tym wyzwaniem, bo to jest bieżąca sprawa. I właśnie te moje paczuchy, które chciałam z Wami otworzyć. Ojejku, no jestem przeszczęśliwa, przeszczęśliwa. I w ogóle mega się cieszę, że e, tak fajnie odebraliście mój film odnośnie podsumowania dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Dziękuję za wszystkie gratulacje. W ogóle też dostałam jedną wiadomość, że wyglądam jak dziecko, jak ja mogę być mężatką, czajcie to? No ja jak berety, no jestem, no co zrobić, jestem. I dziękuję, bardzo dziękuję, że e, myślicie, że tak młodo wyglądam. <laughs> Bardzo mnie to cieszy, bo ja zawsze twierdzę, że jak będę miała jakieś, nie wiem, sto lat, to będę wyglądać na sześćdziesiąt, więc uhu. Dobra, nie chcę już zanudzać, nie chcę przynudzać, nie chcę, żeby ten film był jakiś taki, wiecie, beznadziejny. Żegnam się z Wami serdecznie, dziękuję Wam za oglądanie, liczę na Wasze komentarze, dajcie znać odnośnie detoksu cukrowego. I co? Widzimy się w kolejnych filmach, moi drodzy. Pamiętajcie o subskrypcji, łapkach w górę i komentarzach. Dziękuję serdecznie. Trzymajcie się i bye, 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 bye.